Witam serdecznie, krótki odcinek, albo może nie krótki, zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Natomiast teraz robię trening i czym chciałem się z Wami podzielić, ponieważ robię właśnie dipsy. Rada dla osób, którzy mają problem z dipsami albo zaczynają dipsy robić lub próbują dołożyć ciężar, bo też to ma duże znaczenie, żeby sobie dopinać ciężar i oczywiście z większym obciążeniem te dipsy robić. Zaraz wrzucę film, jak to wygląda, to jest slingshot. Oczywiście slingshoty tutaj pokażę, jakie mamy aktualnie na siłowni i z jakich używamy. Slingshot to jest bardzo dobry equipment, bardzo dobry dodatek do treningu, tak jak różne opaski, tak jak różne wiązania, które stosujemy, czyli slingshot. Używamy przede wszystkim i ludzie używają slingshota do wyciskania na ławce. Oczywiście jako support, oczywiście jako dodatkowy ułatwiający materiał, który będzie ułatwiał nam wyciskanie i dodatkowo, o czym się może nie mówi, ale również on będzie bardzo dobrze uczył techniki, mianowicie rozpychania łokci na boki, tak? Bo normalne jest, że w momencie, kiedy łokcie i dłonie, ręce idą na zewnątrz, łokcie wówczas, żeby wykorzystać odpowiednie napięcie w tym materiale, muszą się uczyć techniki takiego ułożenia, tak? Slingshoty są różne, to jest single ply, pojedyncze, są różne kolory, czyli stopnie napięcia. Mamy tutaj jeszcze takie dwa slingshoty, ale to już są bardzo poważne i bardzo silne. Triple ply, ten również jest triple ply, jak widzicie bardzo grube. Na tym wyciskałam, on jeszcze jest do rozciągnięcia, ale one oczywiście są duże, bo mamy tutaj większych chłopaków, większych mężczyzn, którzy z tego korzystają. Single ply, double ply, triple ply. Oczywiście, ale to są do ciężarów powyżej 100 kg i no powyżej 100, tak? Natomiast to jest taki najcięższy, najbardziej gruby slingshot, który mamy, firmy F8, triple ply. Na nim właśnie Andrzej robił wyciskanie, podchodził pod 400 kg, tutaj na siłowni zrobiliśmy bodajże 380 i tak naprawdę dużego ciężaru trzeba, żeby w ogóle dotknąć klatki, więc to jest taki krótka informacja na temat slingshotów. Natomiast chciałabym się z Wami podzielić, do jakich ćwiczeń taki slingshot może Wam się przydać.
Podstawowym ćwiczeniem jest, kiedy przychodzi do Was klient bądź też klientka, którzy nie mają za bardzo doświadczenia z siłownią, którzy za bardzo nie mają siły w górnej części ciała. Slingshot jest świetny do robienia pompek. Naprawdę osoby, które mają słabą obręcz barkową, mają słabe ramiona, bardzo dobrze potrafią korzystać z tego slingshota i dzięki temu urządzeniu jest możliwa pompka do wykonania. Oczywiście na kolanach bądź na początku wykonujemy pompki na kolanach, to normalne. Później przechodzimy na ułożenie ciała, bo do tego jeszcze trzeba dodać mięśnie stabilizujące. To jest jedno ćwiczenie. Natomiast drugie ćwiczenie, którym chciałam się z Wami podzielić, to są dipsy. Bardzo świetny, świetny dodatek do dipsów, który dodaje Wam pewności siebie, który dodaje Wam w cudzysłowie siły, bo możemy również to wykorzystać i bardzo dobrze się sprawdza, ponieważ kiedy materiał się naciąga, jest nam łatwiej te dipsy zrobić prawidłowo. Oczywiście dokładając ciężar, czy też bez ciężaru, w zależności od tego, na jakim stopniu jesteście wytrenowania i ile siły macie w górnej części ciała. Wrzucam film, zobaczcie sobie, jak to wygląda. Polecam bardzo dla wszystkich osób. Możecie sobie to kupić przez internet. Oczywiście wykorzystując również do treningu na siłowni. Powiem Wam tutaj taką ciekawostkę, że zawsze osoby, które cierpią z powodu bólu w barkach, kiedy założą slingshot, ból w barkach odchodzi. Tak, to jest jedna z takich ciekawych rzeczy. Oczywiście to dotyczy szerokiego wyciskania, używanie slingshota, bo i w innej pozycji na ławce to nie będzie zdawało egzaminu, bo materiał trzeba rozciągnąć jak najbardziej, czyli bardzo szerokie wyciskanie. My tutaj sobie to nacięliśmy, żeby łatwiej było sobie na łokcie założyć, tak? Ale jak dobrze wiecie, są zawody, zawodnicy zakładają slingshot na ramię, zawodnicy zakładają slingshot na łokieć. Niekoniecznie, tak, ale one się aż tak wysoko umieszcza. Bardzo często to możecie zaobserwować w wideo innych zawodników, więc cóż, sprawdźcie sobie w internecie, gdzie można taki slingshot nabyć. Jak jesteście ciekawi jeszcze innych zastosowań i jak to można fajnie wykorzystać w waszym planie treningowym i do czego się może jeszcze przydać slingshot, to oczywiście piszcie mi w komentarzach, chętnie się podzielę takimi informacjami i doświadczeniem. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.